Wiersz na dzień dobry.
Głupio jest nie mieć nadziei, pisał Ernest Hemingway w opowiadaniu Stary człowiek i morze. Z kolei Dante Alighieri twierdził, że nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem. A co o nadziei sądził Leopold Staff? Posłuchajmy. Jego wiersz czyta Tomasz Marzecki.
Nadzieja. Zapragnąłem wyczytać w zodiaku swoje losy i dolę żywota, alem nigdy nie otrzymał znaku, czy się spełni dni moich tęsknota. Po minionych złych deszczach i burzy powracają burze i złe deszcze. Ale ciągle nadzieja mi wróży, że to, czego czekam, przyjdzie jeszcze. Zostawiłem drzwi moje otworem, bo mam w duszy pewność tajemniczą. Radość przyjdzie z winogron słodyczą. Przyjdzie późną jesienią, wieczorem.
A jeszcze jedna opowieść o nadziei jutro o stałej porze.